Witam serdecznie i zapraszam na kolejne spotkanie z Talmudem 10 Sfirot Baal HaSulama, lekcja 11. Jeżeli ktoś z Was zawędrował tutaj na tę lekcję, a nie słuchał pierwszej lekcji, to przypomnę, że pracujemy tu z tekstem księgi Talmud Eser Hasfirot, nauka o 10 sfirotach, w skrócie zwanej TES, napisanej przez Jehudę Leib Halewi Aszlaga, który od tytułu innej swojej pracy, komentarza do księgi Zohar, Sulam, drabina, zwany jest Baal Ha-Sulam, czyli posiadacz drabiny. TES, z którym tutaj pracujemy, jest z kolei komentarzem do księgi Etz Chaim, Drzewo Życia, innego wielkiego kabalisty żyjącego w XVI wieku w Palestynie, Izaaka Lurii Ashkenazi, zwanego Ari. Etz Chaim jest komentarzem do Zoharu, a Zohar z kolei jest komentarzem do źródła najważniejszego, do Tory. Pamiętajmy, że słowo komentarz w Kabale oznacza wyjaśnienie i większe otwarcie materiału zawartego w komentowanym źródle. Są oczywiście jeszcze inne prace kabalistyczne, ale my tutaj pracujemy z czterema wybranymi przez Rawa Portnara po wielu latach nauki i poszukiwań, z Zoharem, Etz Chaim, Tes i Szlawej Hasulam. Tes jest ogólnie uznawany jako podstawowy podręcznik kabały w naszych czasach i wszyscy kabaliści go studiują. Jednakże wielu z nich robi to w oderwaniu od Etz Chaim, które uważane jest za zbyt trudne i niedostępne. Jest to oczywiście błędem i nigdy nie przyniesie rezultatów, ponieważ zgłębianie samego komentarza bez źródła, który on komentuje, po prostu mija się z celem. To jest tak, jakby ktoś chciał poznać jakieś skomplikowane urządzenie, nie czytając instrukcji, a tylko samo dodatkowe wyjaśnienie do niej.
My tutaj tego błędu nie robimy i każdemu z Was doradzam, żeby sumiennie przerabiać wszystkie nasze tematy, ponieważ one wzajemnie się uzupełniają i razem składają się na zestaw, który bardzo skutecznie wprowadzi nas w głębię tej wielkiej mądrości, jaką jest Kabała. Teraz przechodzimy już do materiału lekcji. Lekcja jest krótka, ale pamiętajmy, że te pierwsze lekcje z każdego tematu zawierają niezmiernie ważne informacje, których zrozumienie będzie miało kluczowe znaczenie w naszej dalszej nauce. Słuchajmy bardzo uważnie, starając się najbardziej, jak to jest możliwe, wchłonąć w siebie i odczuć znaczenie słów Baal HaSulama. Na koniec doradzam, żeby sobie jeszcze raz w skupieniu przeczytać sam tekst lekcji, koncentrując się przede wszystkim na tekście źródłowym. Link do tekstu oraz wszystkich pozostałych materiałów znajduje się w opisie do filmu. Pod koniec poprzedniej lekcji Baal HaSulam powiedział nam o celu stworzenia, że sens jego jest w tym, żeby przerobić kli otrzymywania na kli oddawania i przytoczył nam przykład story, jak kobieta wychodzi za mąż za znaczącego człowieka i to ona jemu daje pieniądze poświęcenia, żeby pokazać, że to ona otrzymuje zadowolenie od tego, że daje takiemu wielkiemu człowiekowi. Przechodzimy do kolejnego fragmentu TES i znajdujemy w zgodności z wyjaśnionym, że cała przyczyna skrócenia była tylko i wyłącznie z przyczyny namiętnego pragnienia nowej właściwości, pragnienia otrzymywania dla oddawania, które w przyszłości powinno odkryć się za pośrednictwem stworzenia światów Briat Haolamot, ale absolutnie nie z przyczyny jakiegokolwiek awijuta, czyli grubości pragnienia, który byłby odczuwany w centralnej kropce, bowiem tam nie było absolutnie żadnego awijuta i absolutnie żadnej zmiany, jak powiedziano wyżej, i dlatego nie stała się centralna kropka aspektem końca z powodu skrócenia. I dlatego absolutnie niemożliwym jest odróżnić tam aspekt dużego i małego. I to jest to, co powiedział Raf, czyli Ari, że skrócenie było w pełnej równomierności. Mówiąc centralna kropka, ma on na myśli malchut świata nieskończoności tuż po skróceniu i przestrzeń wokół tej kropki jest w pełnej równomierności. Przechodzimy teraz do kolejnego odniesienia w tekście Etz Chaim, odniesienia Kuf 100. Przypomnę teraz cały punkt z tekstu Ari, nad którym obecnie pracujemy. Przestrzeń, która pozostała po skróceniu, była okrągła. I wtedy pozostało miejsce puste i powietrze i opróżniona przestrzeń rzeczywiście od kropki centralnej. I oto skrócenie to było w jednej równomierności wokół tej centralnej kropki takim sposobem, że ta opróżniona przestrzeń była okrągła ze wszystkich stron i nie była ona w formie kwadratu z wystającymi kątami, w związku z tym, że także światło nieskończoności skróciło siebie w aspekcie okrągłym w równomiernej równomierności ze wszystkich stron. I widzimy tutaj nasze odniesienie 100.
Ta opróżniona przestrzeń była i odniesienie kuf dotyczy słów okrągła ze wszystkich stron i nie była ona w formie kwadratu z wystającymi kątami, w związku z tym, że także światło nieskończoności skróciło siebie w aspekcie okrągłym w równomiernej równomierności ze wszystkich stron. Przechodzimy do komentarza Baal HaSulama. 100. Wyjaśnienie. Bowiem obowiązkowo powstał tutaj jakiś obraz z powodu skrócenia, bez względu na to, że skrócenie było w jednej równomierności, jak dobrze wyjaśniono powyżej, a nie z powodu zmiany właściwości, jednak po skróceniu i wyjściu światła z tej centralnej kropki, wtedy odkryło się, że nie wypada wyższemu światłu połączyć się z tą kropką z powodu wielkiego otrzymania, które znajduje się w niej. I ponieważ odkryło się to, wtedy ona upadła ze stopnia, który był u niej w Ein Sof. Teraz jest zrozumiałym, że kiedy Ein Sof zapełniał tę przestrzeń, to wtedy nie było jeszcze żadnego rozróżnienia wyżej i niżej. Ale teraz, po tym jak światło wyszło, pojawiła się zmiana właściwości, a jak wiemy, zmiana właściwości w duchowym powoduje oddzielenie jednego od drugiego. A jeśli tak, to ona już uważana jest za aspekt końca. A oznacza to taką grubość pragnienia, awiut, że nie ma już niższego od niego. Dosłownie od niej, bo awiut jest rodzaju żeńskiego. Dlatego tylko i wyłącznie ta centralna kropka pozostała pustą przestrzenią i ona nie jest więcej przydatna do odziewania światła, a trzy poprzednie stadia w ich godności i w ich subtelności Zakut, cienkość, oświetlenie, przeźroczystość. Jest to przeciwieństwo awiut, grubości, gęstości. One są jeszcze przydatne do odziewania światła w nie także po Cimcumie. Czyli te trzy poprzednie stadia nie były takie jak centralna kropka. One były jak właściwość Stwórcy. I światło oddaliło się z tych trzech faz, Chochma, Bina i Zeir Anpin, albo też można powiedzieć z 9 sfirot. Tym niemniej powyżej wyjaśniliśmy, że ona nie stała się aspektem końca z przyczyny wskazanej wyżej. Patrz tam. I to jest to, co uściśla Raf, mówiąc, że ta opróżniona przestrzeń była okrągła ze wszystkich stron. Tutaj występują słowa Mikol Swiwotaw, czyli w całym swoim okręgu, otoczeniu, ponieważ tam jeszcze nie było żadnych stron. Co oznacza absolutnie nie koniec, ale jak koniec, który jest w figurze okręgu, którego koniec jest w centrum, czyli kropka w samym środku okręgu, która jest jakby końcem, ale jednocześnie nie jest nim. Takim sposobem, żebyś ty wyobraził sobie te cztery stadia jako cztery kule, jedna wewnątrz drugiej, jak warstwy cebuli. Można też powiedzieć sfery umieszczone jedna w drugiej. Czasem dla uproszczenia mówi się okręgi. Tak, że centralna kula jest to czwarte stadium, ta, która ją otacza, jest to trzecie stadium, a ta, która ją otacza, jest to drugie stadium, a ta, która otacza je wszystkie, czyli najbardziej zewnętrzna, jest to pierwsze stadium.
I tym sposobem nie odnoszą się do niej aspekty wyżej i niżej, prawe i lewe, bowiem stadium pierwsze na przykład, które jest w pierwszej połowie, ono otacza wszystkie stadia w tej połowie, a w drugiej połowie także otacza wszystkie stadia, które są w tej drugiej połowie i tak samo pozostałe stopnie. A jeśli tak, to nie ma tutaj wyżej i niżej i tak samo nie ma prawego i lewego. Chodzi tu po prostu o to, że jeżeli weźmiemy kulę złożoną z nakładających się na siebie sferycznych warstw, tak jak warstwy w cebuli, to wtedy każda zewnętrzna warstwa otacza wszystkie wewnętrzne warstwy równomiernie ze wszystkich stron i nie można mówić tutaj o otaczaniu od góry czy od dołu, bo nie ma tam jeszcze góry ani dołu, ani prawej, ani lewej strony. I tym sposobem nie ma pomiędzy nimi żadnego wywyższenia jednego nad drugim i wszystkie one są jednakowe w jednej równomierności, a przyczyna tego wyjaśniona jest wyżej w tym, że przyczyną skrócenia nie była zmiana właściwości, czytaj tam uważnie. I to jest to, co uściśla Raf w słowach okrągła ze wszystkich stron w równomiernej równomierności. Wechawen. I zrozum to. Kolejne odniesienie, Resz, znajduje się już w kolejnym punkcie samego Ec Chaim. Baal HaSulam zatytułował ten punkt tak. W związku z tym, że światło Ein Sof było w równomierności, skrócenie było także w równomierności i jest to istota okręgu. Występuje tutaj słowo igul, które zazwyczaj wszędzie tłumaczy się jako okrąg. Ale my starajmy się wyobrażać to sobie raczej jako kulę, sferę.
Pamiętając oczywiście o tym, że nie mówimy tutaj o materialnym kształcie, lecz mamy na myśli właściwości duchowe. A przyczyna była w tym, że ponieważ światło Ein Sof jest równomierne w pełnej równomierności, to koniecznym także powinno być, że ono siebie skróciło w jednej równomierności ze wszystkich stron, a nie tak, żeby ono skróciło siebie z jednej strony więcej niż z innych stron. I wiadomo jest z nauki geometrii, że nie ma takiej figury, żeby była ona na tyle równomierna, jak figura kuli, czego nie powiesz o figurze kwadratu mającego kąty wystające i także o figurze trójkąta i tak dalej w pozostałych figurach. I dlatego obowiązkowo koniecznym jest, żeby skrócenie Ein Sof było w formie kuli. Zapamiętajmy sobie to słowo igul i zawsze, bez względu na to, jakie tłumaczenie spotykamy, krąg, okrąg, kula, sfera, zawsze starajmy się widzieć za nim właśnie to słowo igul. Przechodzimy do komentarza Or Pnimi. I nasze kolejne odniesienie Resz 200 dotyczy słów jak figura kuli. I Baal HaSulam mówi: 200 zostało to już wyjaśnione powyżej. Kolejne odniesienie Shin 300 dotyczy słów czego nie powiesz o figurze kwadratu mającego kąty wystające. 300. Wyjaśnienie. Jeśli byłaby tam różnica wyżej i niżej, prawe i lewe, to byłoby to wyjaśnione w formie kwadratu, w którym są cztery strony, które odpowiadałyby tym czterem stadiom, o których powiedziano wyżej. Jednak nie było tak, ale w formie igulim, w której nie ma tych różnic, jak powiedziano wyżej w poprzedniej wypowiedzi.
400. I także o figurze trójkąta i tak dalej w pozostałych figurach. 400 to uczy nas o stopniu, w którym jest tylko 3 stadia i brakuje w nim czwartego stadium, czyli 3 strony, góra, prawe i lewe, i brakuje tam strony niższej i to nazywa się figura trójkąta. Ja myślę, że nie ma sensu cokolwiek tutaj dodawać. On wyjaśnia nam, że te figury geometryczne także mają swój korzeń w duchowym. 4 stadia odpowiadają figurze kwadratu, ale tutaj są one wystające, widoczne. A 3 stadia, w którym brakuje czwartego stadium Malchut, odpowiadają figurze trójkąta i to jest jeszcze większy stopień niedostatku. A pozostałe rzeczy z Bożą pomocą poznamy w kolejnych wyjaśnieniach Baal HaSulama w TES oraz w innych naszych lekcjach. Wszystkiego dobrego i do usłyszenia na kolejnym spotkaniu.